Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolorowe zdrapki, czterdzieści sześć złotych wkładu. No i mam krzyżówki, linie i jedną paradiso. Już wiem, że na pewno coś odzyskam, bo w super liniach ułożyła się jedna linia, więc dodrapiemy, sprawdzimy. Krzyżóweczka za trzy złote. Tutaj mam dwa wyrazy ułożone, Ada i Nida. Jeszcze pięć literek do końca. Kolejne jest U. Dalej H. Nie widzę. Teraz mamy T. No tak, słabiutko, słabiutko B. I ostatnie M. No i tak, dobrze się zapowiadało, a niestety końcóweczka już nie za bardzo. U B. Pusto. Linie, linie, szczęśliwe linie. Tutaj gwiazdka by się przydała albo wisienki na razie. Mamy kości, ananasa, biedronkę. Biedronki nie widzę. Gruszka, słoń, winogronko. Nie ma też winogronka. Śliwka jest. Dalej pik, garnek. Nie ma. Trefl, a nie, garnek tu jest, zobaczcie, obok trefla. Trefl, trefl. I ostatni diamencik. No diamenciki są, ale tak, arbuza nie było, podkowy nie było, wiśni, złota nie było, gwiazdy nie było, wygranej nie ma, pusto. Krzyżówka X L za piąteczkę. Tu na razie nic nie ma. Kolejne mamy W.
Literka W. Kolejne T. Chyba wszystkie wydrapane. Y. Dalej, co my mamy? B. Literka B, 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 B. Biatlon. B M W i Batman. S. S, S, S. Tu chyba już więcej nie ma. Tu się esej układa. Pierwszy wyraz i set, drugi wyraz. No to jeszcze jeden. Literka I. Kolejne. R. Chyba wszystkie wydrapane. Tu mamy elektryka, rumie, krę, orkę, drop. No, przedostatnie. A. Dobra literka. Tu się układa Ada. Pierwszy wyraz. I gra. Drugi wyraz. Dwa wyrazy tu i dwa wyrazy tu.
No i cóż, cóż tu może być? Ostatnie. H. No, to się nie popisali tutaj. To już nic z tego. Nic z tego. W bonusie była dyszka, a tu mamy literkę A. No nie, no gdzieś coś jest, no wiecie co. A, A. No i co? I szukaj teraz. L nie było. N nie. M nie było. K nie było. P może? Nie. Choroba jasna, jak ja tak nie lubię. Z nie było. N, L, D, Z, M. No albo jestem ślepa. Gra, Ada, kurcze, esej, set. Widzicie tutaj coś? <laughs> N nie było. M nie było. K nie. No wiecie co? Kurczę, ale H, H było. Duch. Duch. Dobra, już znalazłam. Czyli mamy tutaj ducha, grę i co? A i A D. Dobra, pięć złotych. Znalezione. Piątka znaleziona. Dobra, dobrze, że są te litery kontrolne, bo tak bym wyrzuciła do kosza. Tu mamy tą linię w superliniach ułożoną. Dodrapiemy dalej i sprawdzimy. Diamencik. Diamencik. Tęcza. Może jeszcze jakaś linia się tutaj kryje. Rolki. Rolek chyba nie widziałam. No nie ma. Leżak. Cytryna. Teraz same symbole, których nie ma. Słoneczko. Podkowa. Jest. Słoń by się przydał. Mamy wiatrak.
Okulary. O, proszę bardzo, jest druga linia, czyli dyszka. Kości, nie było kości. Teraz gwiazdka. Gwiazdki nie ma. No i ostatni symbol, balony. Balonów też nie widziałam, ale jeszcze przelecę. Piłka. Nie. Motyl. Nie. Słoń kości, kraba też nie widziałam. Dobra, sprawdzamy, czy dyszka, czy więcej. Tu mamy piątkę i tutaj piątkę, czyli dziesięć złotych wpadło. dziesięć złotych wpadło. Paradiso. Paradiso. Tu by się na razie przydała tęcza albo krab. Połowę symboli wydrapałam. Sprawdzamy dalej. Arbuz. Tu widzę jednego arbuza i drugiego. Kolejny. Ryba. Ryba, ryba. Tu są dwie. Co dalej? Kostka. Widzę jedną, widzę drugą i trzecią. No dobrze, lecimy dalej. Mamy chmurkę. I jedną chmurkę, więcej nie ma. Teraz delfin. Tu są dwa. Dalej mamy co? Spodenki, shorty. Następna jest torba. Tutaj jedna. Lecimy dalej. No tutaj napój, łódź, krab. I co będzie? Płetwy. Płetwy są jakieś znalezione. Teraz będzie okulary, kolejny symbol. Mm, tu kraba nie dadzą na pewno. Dobra, ostatni symbol. Nutka. Nutka, nutka. Flaminga nie było. No, wychodzi na to, że pusto.
S B. Nie ma wygranej. I ostatnie megalinie. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Cytrynka by się przydała, motylek, a kolejny symbol to kluczyk. Kluczyk. Dobra, dalej lecimy. Moneta. Od dołu teraz zrobimy winogrono. No, sporo tych winogronek. Teraz będzie pióro. Nie widzę więcej. Pierścionek. Chyba nie było, ale dla pewności sprawdzę. Nie ma. Rower. Tu są, tu cała linia pionowa rowerków. Dobra, wydrapane słoneczko. Słoneczko. Następne serduszko. Dalej mamy kokosa. No tak w kilku miejscach jest blisko, ale pewnie koniec to będzie taki, że nic tu nie będzie. Ananas. Jeszcze jakby chociaż tutaj te dwadzieścia wpadło, to nie byłoby takiej tragedii. Kłódka. Kłódka. Zegar. Dobra, przedostatni biedronka. Szukamy biedronki. Są żółwie. Żółwie. I ostatnie klapki. Tu są.
No, linii nie ma. Jeszcze tu nadzieja w dolarku, a jest świnia. Więc niestety. Niestety. No to dzisiaj tak, tak biednie trochę. piętnaście złotych odzyskane w krzyżóweczce i w superliniach na czterdzieści sześć. Chyba tam było wkładu, chyba czterdzieści sześć, więc tak sobie. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka, wszystkiego dobrego, buziaczki, pa pa.